Szanowni Państwo, nasza druga relacja dotycząca prac na rzece Elbląg. Jesteśmy w okolicach Nowego Batorowa. Tutaj na Wyspę Estyjską płynie już barka wypełniona urobkiem. Natomiast tam w oddali, po prawej stronie, możecie Państwo zobaczyć, przed chwilą rozpoczęła pracę koparka z wielką łychą i postaramy się Państwu pokazać, jak właśnie wyglądają prace w okolicach Nowego Batorowa. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą relację. Tutaj, jak możecie Państwo zobaczyć, tej ziemi do wydobycia na tym właśnie odcinku w okolicach Nowego Batorowa nie zostało już tutaj zbyt wiele. Także widać, że te prace tutaj idą ostro do przodu. Został dosłownie taki krótki odcinek, gdzie jeszcze będzie trzeba tą ziemię usunąć. I szanowni Państwo, wiele osób się pytało, czemu tutaj przy samej obudowie rzeki Elbląg zostawał taki niewielki pas ziemi nieusunięty. I było to związane z faktem, że po prostu koparka musi być specjalnie ustawiona. Także tak jak Państwo możecie zobaczyć, już w tej chwili właśnie na tym odcinku między innymi ta ziemia została w całości usunięta, również tutaj przy tych umocnieniach, także proszę się nie obawiać. Tutaj z pewnością również przy tych samych umocnieniach rzeki Elbląg ta ziemia, która pozostała, między innymi tam w oddali jeszcze troszeczkę możecie Państwo zobaczyć, ta ziemia również zostanie usunięta i tutaj tej ziemi po prostu nie będzie. Zaraz postaram się przemieścić troszeczkę bliżej tej koparki z wielką łychą i pokazać Państwu, jak przebiegają tam właśnie prace przy tej dużej koparce, jak ta duża koparka pracuje. Także zapraszam Państwa na relację. I już jesteśmy przy koparce z wielką łychą. Postaram się Państwu pokazać, jak właśnie tutaj przebiegają prace w okolicach Nowego Batorowa. Nie będzie mnie zbyt dobrze słychać ze względu właśnie na ten pracujący sprzęt, ale postaram się Państwu pokazać właśnie, jak te prace tutaj wyglądają z bardzo bliska.
Dzisiaj, szanowni państwo, taka dosyć kiepska pogoda, nie ma może silnego wiatru, natomiast co chwilę pojawiają się tutaj dosyć takie nieprzewidywalne opady deszczu. Nawet nie ma tutaj specjalnie jakichś deszczowych chmur, ale nagle zaczyna padać, także operator drona musi akurat tutaj znaleźć okienko pogodowe, żeby zrealizować nagranie właśnie z drona, bo niestety na razie nie mamy drona, który byłby odporny na takie nawet niewielkie opady deszczu.